Podobnie serce chłopaka, które musi być dzikie, odważne, bo został stworzony w tym świecie. Został stworzony w tym świecie i musi to usłyszeć od ojca. Jesteś twardy, jesteś dzielny. Na filmie Częstotliwość. Ach, mógłbym ten film oglądać choćby ze względu na ten epizod. Ojciec mówi do syna cały czas: mały wodzu, chodź tu, mały wodzu. Żołnierzu, komandosie. Nieprawdopodobne to jest, a jak chłopcy tego chcą. Ojciec musi powiedzieć synowi, jesteś twardy. To dlatego w starych kulturach ojciec przychodził, jak syn miał 9-10 lat, ojciec z wujkami w nocy przychodził do namiotu i zabierał syna. Matka płakała, zostawcie mi moje dziecko, zostawcie. To był teatr, ona wiedziała, że tak będzie. Oni brali to dziecko do lasu, ojciec nacinał nożem ramię, brał krew i smarował syna usta krwią. Do tej pory karmiła cię mama, a teraz ja cię będę karmił. I nastąpił ryt inicjacji. Oni tam mówili, masz iść tam w nocy siedzieć, a sami wujkowie czekali za drzewem, żeby mu się nic nie stało. Panowie, inicjacja polega na tym, nie że człowiek jest szalony i chodzi po dachach i ryzykuje życiem, tylko pod opieką silnych wchodzi w świat niebezpieczny. Kiedyś świat nie zostawiał facetów samych, dzisiaj świat zostawił facetów samych. Od 200 lat, od czasów rewolucji przemysłowej, faceci zniknęli z domów. Synowie nie widzą swoich ojców. Kiedyś syn widział tata w warsztacie kowalskim, nasuwał tym młotem. Tata na gospodarstwie rolnym konia tutaj trzymał, tutaj sobie poradził z jakąś tam jałówką. Tata był silny, a dzisiaj tata wraca z pracy i ma jeden komunikat. A dajcie wy mi wszyscy święty spokój. Tata jest zmęczony, proszę się cicho zachowywać. I nie ma inicjacji. I mama ciągle daje mleko. Kiedyś John Eldredge w swojej książce opisuje piękny epizod, jak jechał samochodem z synami, mówi: chłopcy, jakie chcecie mieć samochody? Tato, jeepa, napęd na 4 koła. Tato, Cadillac, 4 litry. Jakiś tam jeszcze inny helikopter skrzyżowany z czołgiem. Mamo, mamo, a ty jakiś chcesz mieć samochód? Bezpieczny. Pamiętajcie, panowie, chwałą faceta jest jego rana. Chwałą faceta jest jego rana. Kiedyś mnie mój ojciec, tata już nie żyje, w Świdrze, to było 40 lat temu, przesadzał przez płot i był drut kolczasty. I się rozwaliło mi kawałek tutaj przy kolanie. Do dziś mam bliznę. To jest moje virtuti militari. To jest najlepszy spadek mojego... Mama oczywiście wpadła w panikę, a ja szedłem. Szedłem. Drogie dziewczyny, zdradzę wam tajemnicę chłopaków. Największym szpanem jest wyjść na boisko z zabandażowaną nogą. Zobaczcie, jak oni ten bandaż poprawiają. A potem, kiedy jest akcja pod bramką, to chłopak huknie z całej siły. I nie strzelić bramkę. Najlepiej jest trafić w spojenie. Bo jak strzeli bramkę, to jest szczęśliwy. A jak trafi w spojenie, to jest smutny i ty go będziesz pocieszać. Więc oni chcą trafiać w spojenia i zwróćcie uwagę, i tak przyrżnie z półobrotu, ale tak przyrżnie, że bramka cała się trzęsie, że piłki mało nie rozwaliło, a kumpel podchodzi i mówi, uważajcie co mówi, nieźle pyknąłeś.
To jest świat facetów, świat siły, potęgi, strzelania i mu trzeba się na to zgodzić. Wiele matek tak chroniło swoich synów, że syn przez całe dzieciństwo nigdy nie zdarł kolana. Najpiękniejszy kolor dla faceta to jest ta gencjana fioletowa, bo cały w gencjanie wychodził taki koło Rambo, prawda, uwolniono od Wietnamczyków. Otóż zwróćcie uwagę, kobiety tak chroniły, nie chodź, nie siadaj, nie ruszaj, nie dotykaj, że on rzeczywiście sobie nawet nigdy kolana nie zdarł. I potem w wieku 24-5 lat poszedł w małżeństwo i padł po 6 miesiącach. Żona mówi, słuchaj, dziecko jest chore, ja nie mogę iść do lekarza, ja się źle czuję. Słuchaj, matka dzwoniła, przeparkuj samochód. I on, a daj mi święty spokój. Idę do nowego modelu. I wychodził z domu. On nie wytrzymywał tego. To jest właśnie ten model, jak opowiadano mi małżeństwo pod Warszawą, piękny dom, ogród, facet oczywiście. I kupili sobie psa, wilczura, piękny pies, pasował do tego ogrodu i drugiego dnia po tym zakupie ta pani pogłaskała go tak trochę pod sierść. I pies się wściekł, po prostu szajbę dostał. Rzucił się na nich obydwoje. Oni uciekli do garażu i sytuacja jest trudna. Pies lata wściekły po podwórku. Oni w garażu, nie mają przy sobie komórki, najbliższy dom tam kilkaset metrów i facet tak myśli, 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 mówi do żony, wiesz, słyszałem, że psy nie gryzą kobiet. Ubrał ją w waciak, w kalosze ją ubrał, w rękawice ogrodnicze, wypchnął ją i mówi, kryj się za studnią, za studnią się kryj, będę cię osłaniał. Przepraszam, ale to jest często symbol właśnie dzisiejszego mężczyzny. Przychodzę po kolędzie, mieliśmy zacząć kolędę z tej strony domu, ale mówimy, a zaczniemy z tej strony domu. Stukamy, facet się nie spodziewał. Zawsze ksiądz przychodził o 21, a tu 16. Ojej, ksiądz, a czy pan sobie życzy? Ale rzeczywiście, proszę, niech ksiądz wejdzie. No, to może się pomodlimy. No, żony nie ma, ojej. Ale możemy się pomodlić. Nie, pomodlimy się. No, pomodliliśmy się. A pan ma dzieci? Mam, a ile? No właśnie żony nie ma, mówi. A mogę kurtkę zostawić, jak będę wracał, to zabiorę. No nie, no żona pewnie się zgodzi. Niesamowite, nieprawdopodobne. Ale drogie panie, kiwacie głowami, ale często to się właśnie zaczyna od tego, nie chodź, nie dotykaj, bo się sparzysz, a niech się sparzy. Poczekaj, poczekaj, mamusiu. No, bijcie się. Tylko ojciec będzie obstawiał, żeby tam naprawdę oczy sobie nie wydłubać. A potem taki chłopak często, który uczy się, że potwierdzenie męskości zyskuje od kobiety. Drodzy panowie, nigdy tego nie zróbcie, żebyście się nauczyli, że kobieta potwierdza twoją męskość, bo kobieta nigdy nie potwierdzi twojej męskości. Nigdy nie idź do kobiety po siłę. Tak mi dzisiaj źle, tak mnie przytul, tak pogłasz mnie, tak mi nie wyszło na tym kolokwium i w ogóle tak ten profesor jest B.
No nie martw się, no naprawdę, będzie wszystko dobrze, jutro zaczniesz od nowa. Drodzy panowie, skręć się na wycieraczce, gryź kaloryfer, a nigdy tego nie rób. Przyjdź do mnie, przyjdź do innego księdza, przyjdź do faceta, zadzwoń do kumpla i mówić, chodź zrobimy z 3 razy orlą perć w tej i nazad, bo nie wyrabiam, ale tylko w ten sposób. Nigdy. Bruce Springsteen napisał kiedyś tekst, Secret Garden. Tak parafrazuję. Ona cię wpuści w swój ogród. Kiedy ją poprosisz, ona da ci pocałunek. Ona zaprowadzi cię w gąszcz swojej tajemnicy. Ona cię wpuści daleko. Ale ty będziesz zawsze milion mil od tego, czego szukasz. U kobiety będziesz zawsze milion mil od tego, czego szukasz. A szukasz swojej męskości i szukasz swojego dzielnego serca. Choćbyś udawał, że ciebie to wcale nie interesuje. Nie, panowie. Każdego z nas to interesuje. Bo tak zostaliśmy stworzeni. Taka jest po prostu antropologia człowieka. A dziewczyny ciągle niepewne, czy są kochane. A kochasz mnie, a kochasz mnie, a kochasz mnie. Jedna pani mówi, pytałam męża, czy mnie kochasz, a on mówi, raz ci powiedziałem. No. To jest dramat. Żadna kobieta nie powie, jak wnuczek przyjdzie, bo Buniu, ja cię tak kocham. Powtarzasz się, wiesz, naprawdę. Banalny jesteś. Kobieta to może słyszeć i przepraszam, kobiety, jesteście niepewne, bo wam tata też nie mówił, że kocha. Bo usłyszeliście, że jesteś niedojrzała, że cię nikt nie pokocha, że jesteś odrzucona. I chcesz to ciągle sprawdzić. I kiedy on przychodzi i mówi, daj się pocałować. A może i dam, kurczę. A poproś, a poproś. O, prosi, jak ładnie. I w tym momencie rozbrajasz sobie swojego ochroniarza. I nie dziw się potem, to co ja widzę po kolędzie. Wchodzi się po kolędzie, żona mówi, witam księdza, ksiądz spocznie, chodź no tutaj. Wpuść koszulę. Które ty kapcie założyłeś? Przecież to nie te kapcie. O Jezu, ty nawet nie umiesz publicznie, przy synach. Kiedyś mi jedna pani opowiadała, proszę księdza, miałem dobrego męża, ale raz przyszedł tak wstawiony. To ja tak synów chroniłam. Idźcie tam, idźcie oglądać telewizję, tu my szybko męża do łazienki, obmyłam go trochę, idź spać, nie pokazuj się synom. A co robią kobiety? No chodźcie dzieci, chodźcie, patrzcie, tata, o, widzicie? Dramat, samobójstwo po prostu, samobójstwo. Samobójstwo. Facet jest totalnie rozłożony, więc dlatego nigdy nie rozbrajaj swojego ochroniarza. Przepraszam, jak ja bym dziś usłyszał, że polscy komandosi robią na szydełku i pieką ciasto, to byśmy wszyscy się poczuli niebezpiecznie w tym kraju. Niech oni strzelają, niech się piorą po gębach, niech skaczą z helikopterów, niech se łamią nogi, my zapłacimy za te złamania. Ale niech to robią. Natomiast, no zresztą.
Dlatego musisz być żywy i musisz być twardy, bo małżeństwo jest trudne. Zwróćcie uwagę na jedno zdanie najważniejsze w przysiędze małżeńskiej. Biorę ciebie, Beato, Krzysztofie, za żonę, za męża. Biorę ciebie. O, ktoś powie, no to co to takiego trudnego? Całego cię biorę. Tam nie jest powiedziane, biorę sobie twoją urodę, biorę sobie twoje piękno, biorę sobie twoją inteligencję, biorę sobie twoje karty kredytowe, biorę całego. A co to znaczy całego? Biorę sobie wszystkie depresje twoje za 20 lat, za 30. Wychodzę za mąż za twoje siwe włosy, za twój brzuszek, za twoje grzebanie w garnkach, za twoją depresję i smutek, za twój komplet. Ja się z tym wszystkim żenię, bo niektórzy tego nie rozumieją. Ja sobie biorę twoją urodę, ale jak mi się zestarzejesz, to zmieniam cię na inny model. Małżeństwo, start w małżeństwie to jest jakby podejść pod wielką górę. No mamy liny, mamy haki. I to jest, słuchaj, nie opuścisz mnie, wspinamy się, dobra, ale będziesz mnie trzymać. To się dopiero zaczyna. I trzeba być żywym, bo to jest ogromna góra, to jest nieprawdopodobna. Idziemy w nieznane. Pamiętam kiedyś rozmowę dwojga narzeczonych. No dopasowywali się, modlili się, ale kłócili się, znowu się modlili, znowu kłócili. Przyszli do mnie na ostateczną rozmowę. Przysięgam, my wiemy, że ksiądz nam nie powie, ale no niech ksiądz powie jakieś nasze szanse. No on siedzi obok. Kobieta oczywiście rzecznik rządu. Ja mówię, ja wam nie powiem, czy wy się macie pobierać. Ja za to odpowiedzialności nie biorę. Ja daję gwarancję roczną na blachę i wymianę oleju, ale poza tym to... I ona mówi, tak popatrzyła na niego i widzę, że się pobiorą. Ale mówi, będzie nam ksiądz pomagał? O, i to było najpiękniejsze pytanie. Jak idziecie w góry, to co bierzecie? Apteczkę, apteczkę, bandaże. Jak jedziesz za granicę, to ubezpieczasz się i patrzysz na mapę, gdzie są stacje benzynowe i bierzesz telefon do towarzystwa ubezpieczeniowego, bo coś się może stać. Trzeba, idąc w małżeństwie, mieć życie i apteczkę. Telefony do księży. Telefony nieraz i do domów rekolekcyjnych. Jedna dziewczyna mówi, a jeszcze sobie zapiszę do psychiatry. Tak, bo jak się zacznie coś sypać, bo jak on będzie miał kłopoty z zasilaniem. Słuchaj, jedziemy do państwa Grzybowskich, czy do księdza Pawlukiewicza, czy do kogoś innego, czy do pana Pulikowskiego, będziemy się ratować. Przecież jak wyjeżdżasz nowiutkim samochodem, śliczniutką Toyotą czy czymś, to od razu ci dają, jakby co to dzwoń. Jakby co to dzwoń. A dzisiaj ludzie idą w świat, popsuło się za 3 miesiące. Nie, no koniec, wymiana modelu. Jadę z nią na giełdę. Nie, ratujcie to. Musicie mieć apteczki. Ja mówię wam poważnie, telefony, książki, kasety, apteczka. Po prostu 5 kaset, zestaw pan Pulikowski, nauki przedmałżeńskie. Jak mąż zacznie mi słabnąć, to zaraz mu dopalanie włączę. Dom rekolekcyjny, rekolekcje ignacjańskie. Ja rozdawałem takie apteczki, zestaw cytatów. Rumu trochę też, jakby zamarzła żona, to też się nieraz przyda. Ale mieć apteczkę na to, to jest właśnie myślenie o przyszłości. To na tym polega Że jesteśmy dorośli i myślimy o seksie w sposób dorosły. To na tym właśnie polega, że kiedyś ksiądz Andrzej ze Świętej Anny miał w Magdalence na narzeczonych kurs i mówi tak: słuchajcie, kiedy będziecie mieli kryzysy w małżeństwie, a oni tak się uśmiechają, księżulku, ksiądz się nie orientuje, ale nasze małżeństwo weszło w taką strefę energetyczną, że tam nie będzie kryzysu. Ksiądz Andrzej mówi, nie żartujcie, kiedy będziecie mieli kryzysy w małżeństwie, proszę księdza, my, może inni, ale my nie będziemy mieli. Mówi, jeśli jeszcze raz mi to powiecie, to wam ślubu nie udzielę. Będziecie mieli kryzysy w małżeństwie, będziecie mieli w kapłaństwie kryzysy. Wszyscy. Życie jest sinusoidą, tylko trzeba mieć na czarną godzinę apteczkę. A wszystko to ma dążyć do zmiany imienia. Popatrzcie, co robił Bóg. Ty się nazywałeś Abram, będziesz się nazywał Abraham. Ty się nazywałeś Laluś, będziesz się nazywał Twardziel. Ty się nazywałeś odrzucona, ty się będziesz nazywać moja księżniczka. Kiedy anioł przyszedł do Matki Bożej, to nie zaczął: Maryjo, mam dla ciebie fatalną wiadomość, straszna robota przed tobą. Tylko od czego zaczyna? Drogie Panie, zdrowaś Mario, wszystko masz na miejscu, jesteś zdrowa, jesteś normalna. Przecież większość młodych ludzi często myśli, że to nienormalne, jakieś czegoś mi brakuje. Zdrowa Mario, łaski pełna jesteś, światła jesteś pełna, Pan jest z tobą, jesteś błogosławiona między wszystkimi niewiastami i owoc twojego łona jest błogosławiony. Chciał powiedzieć, aniele, co ty tyle gadasz? A on wiedział, czego Maryja potrzebuje. Anioł nie zaczął. Maryjo, masz tu kartę pracy od 7 do 20. Jak Jezus zaczynał misję, to jest mój syn umiłowany. A nie, Panie Jezu, musisz, to jest mój syn umiłowany. Ilu z facetów nie usłyszało tego nigdy od ojca? I dlatego im misja nie idzie. Ile dziewczyn usłyszało od ojców, przepraszam, parafrazę pozdrowienia anielskiego. Chora Anko, grzechu pełna, diabeł z tobą. Przeklęta jesteś między niewiastami i wszystko, co robisz, jest przeklęte. Owoc swojego łona też będzie przeklęty. Przepraszam, ale ja z takimi dziewczynami rozmawiam codziennie. Widzisz? Tyle. Dlaczego mamy różaniec odmawiać? Bo Bóg to mówi do Maryi, do ciebie. Błogosławiona jesteś, bo cię Chrystus odkupił i Pan jest z tobą i będzie błogosławiony owoc twojego łona. Ktoś mówi, klepiemy te różańce. Przecież my wszyscy różańce odmawiamy. Kocham cię, kocham, daj się pocałować, daj się pocałować, daj się pocałować, daj się pocałować. I różaniec. A tego, który jest najważniejszy, wstydzimy się nieraz odmawiać. Na tym właśnie polega zmiana imienia i to się dokonuje powoli. Wiecie, jak chcecie coś nasączyć, to kroplówką, wacik jakiś. Nie lejemy wiadro wody, tylko żeby wszędzie ta, prawda, dentysta nieraz upycha, ten kanał musi wypełnić. Przepraszam za fatalne skojarzenia w tym momencie. Ale żeby